Witajcie, Akademia Kings of War. Uczymy się dalej zasad do wersji trzeciej. No i przed nami nerwy. Tych nerwów już było dosyć sporo robionych, bo i przy strzelaniu się robi, i przy walce z bliska, więc pewnie nic nowego za bardzo tu nie będzie, ale musimy tą wiedzę jeszcze utrwalić, powtórzyć sobie to. Więc przede wszystkim, kiedy testujemy? No, żeby testować nerwy, musimy po prostu wbić jakąś ranę. Czy to w strzelaniu, czy to w walce z bliska, musi pojawić się rana więcej. I przeciwnik musi teraz zrobić testy, znaczy no my je robimy, my rzucamy za przeciwnika te testy, więc można powiedzieć, że my mu je robimy, ale on je tak jakby musi zdać, tak? I jest jeszcze taka szansa, że bez wbicia rany można czarem spowodować, że przeciwnik musi sobie morale, musi zdać te morale, bo ten czar to wymusza. Natomiast no, przede wszystkim w momencie, gdy jakąś ranę wbijemy. Są pewne sytuacje, gdzie wbicie rany nie powoduje testu, ale zawsze przy tej zdolności, czy też przy tym czarze jest to napisane, że nerw test nie jest wymagany. Tutaj taka fajna sytuacja, fajna, nie fajna, ciekawa. Jest taki oddział goblinów, to w sumie jest formacja nawet, o formacjach będziemy mówić przy robieniu rozpisek, ale są takie gobliny, które gdy atakują, to same sobie też mogą zadać rany. I po prostu tych ran mogą nazbierać dosyć dużo mimo wszystko, ale na koniec tury walki z bliska akurat to jest, nie powoduje to u nich nerw testu, tak? Natomiast później jak przeciwnik ich zaatakuje, to łatwiej zrobić, żeby one spadły. Więc mówię, generalnie na koniec tury strzelania, na koniec tury walki z bliska, jeżeli wbijemy chociażby jedną ranę, a pozostałe sytuacje generalnie są opisane już w specyfikacji danego czaru czy umiejętności. Jak testować? No tutaj robiliśmy to już dosyć często. Przede wszystkim trzeba sobie wziąć oddział i zobaczyć, jakie ma tutaj wartości, tak? Jest tutaj 24 na 27, to jest w ogóle jakaś horda. O ile nie Legion, nie pamiętam, chyba horda. Więc są, nie no, to będzie Legion. Są bardzo dzielni, znaczy dzielni, no <laughs> w kupie siła, tak? No to może oni nie są dzielni pojedynczo, ale jest ich tyle, z 60 tutaj, że się nie boją. Tak czy siak, 24, no to, no wiecie, no trzeba tutaj co najmniej 12 ran zadać, żeby w ogóle czegokolwiek tu się doszukiwać, a żeby ich wystraszyć, no to tak średnio ze 20, żeby oni na tyle się wystraszyli, żeby uciekli z pola bitwy, to tak ze 20 ran myślę, że trzeba wbić, aby potem te dwie D6 dały nam tą siódemkę, tak dosyć, no może nie spokojnie, ale powinno się udać, tak? 20 ran to jest dużo, no ciężko wbić 20 ran, trzeba strzelać, bić to, najlepiej gdzieś z boku, duża tacka, da się to zrobić, tak czy siak, widzimy, jak to wygląda. Taki czarodziej Nie ma akurat statystyk, ale no to działo, ta maszyna wojenna, która wygląda jak taki mały czołg spłaszczona, to powinna być artyleria, no nieważne. Ma 8-10, tak? No tutaj załogi są trzy osoby, z tego co pamiętam, więc no nie są zbyt super dzielni w kupie, bo jest ich tam tylko trzech. Natomiast 8, no 8, wiecie, no można go tutaj spróbować inną maszyną wojenną trafić. No i jeśli trafimy, zadamy dwie rany, to to już tak naprawdę jest w stanie uciec, tak? No te dwie rany to już jest jeden zabity gość z obsługi. Pozostałych dwóch patrzy się, nie dadzą rady obsługiwać maszyny czy coś. Przestraszyli się i mogą uciec. No dobra, teraz tak. Pamiętamy, że pierwsza wartość oznacza, że przeciwnik się przestraszył, czyli tutaj jest ta część rozdziału. I jeśli się przestraszy, to nie może walczyć, nie może się ruszać, może zrobić jedynie halt, ruszać w sensie biec, a nie iść. Natomiast może zrobić halt, może zrobić change phasing, a może wycofać się do tyłu, tak? To jest to, co on wykonać może. Dodatkowo jest disordered. I disordered, już się pojawiało wcześniej to słowo, to powoduje, że traci Thunderous Charge, traci latanie, jeśli lata, jeśli przy lataniu miał też Nimbla, czyli to takie, że może dodatkowy pivot zrobić przy ruchu, też to traci. A jeśli strzelał, to już nie może strzelać, także bardzo dużo minusów jest, jeżeli jesteśmy disordered. Dodatkowo druga wartość to już jest rout, tak? Czyli to już jest ta wartość 27 dla niego, a dla naszego działka to jest 10. Jeżeli jest rout, to niestety uciekamy z pola bitwy, czyli zdejmujemy generalnie unit, uciekł. Tutaj pojawia się bardzo ważna rzecz, jest to zdolność o nazwie inspiracja, inspiring. Jeżeli dostaniemy routa, przeciwnik nam wyrzucił routa, a mamy w zasięgu kogoś inspirującego, to on tego routa musi przerzucić, musi ten rzut dwoma D6 wykonać ponownie. Dlatego w tej grze inspiracja to jest coś cholernie ważnego. Najlepiej mieć pokryte wszystkie oddziały, a przynajmniej większość ważnych oddziałów mieć pokryte czymś, co inspiruje. No dobra, to już wiemy, czym jest wavering, wiemy, czym jest rout. Jeśli oczywiście nie osiągniemy żadnej z tych wartości, ani pierwszej, ani drugiej, to oddział jest po prostu steady i no, <laughs> nic się nie dzieje po prostu, tak? Okej. Co tu jeszcze jest? Oddział zdewastowany. Dobra, jeżeli osiągniemy tą drugą wartość w ilości ran, czyli jeśli tutaj byśmy wbili 27 punktów ran i przy robieniu morali wyrzucilibyśmy dwie jedynki, to ten oddział by tutaj sobie został. Miałby wbite 27 ran, czyli praktycznie jest już tyle zabitych tutaj ran, nie ran, tylko szczurów, tyle, tyle ran jest tutaj wbitych, że tutaj, nie wiem, może została 1/3 w ogóle tego oddziału i oni już totalnie nie chcą walczyć.
Wtedy ten oddział oznacza się jako zdewastowany. Walczyć on co prawda będzie, natomiast będzie walczył połową swojej siły. Zaraz to znajdę. Połową swoich ataków, przepraszam. Siła też tu jest, ale to za chwilkę. Czyli od razu halfujemy połowę ataków na połowę ataków, czyli tutaj byłoby 15. Taki duży legion zostałby z 15 atakami. Unit strength, czyli to, jak dobrze przejmują dane punkty, też halfujemy. I gdyby to był jakiś czarodziej, to też czarowałby słabiej o połowę. I wszystko zaokrąglamy w dół. Także no jest to taki zdewastowany oddział, no jest to potężny cios, ale czasami nawet taki zdewastowany oddział potrafi zrobić coś na polu bitwy i szale zwycięstwa nawet na naszą stronę przechylić, nie? Dobra. I tutaj jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba wspomnieć, a nawet, znaczy to jest takie pewne wyjątki co do morali, to są trzy podpunkty. I okej, jeśli wbijemy tu nawet jedną ranę, no to można by się zastanowić, że w sumie rzut kostkami nie ma sensu, no bo nawet dwie szóstki dadzą nam tylko 13. No nic bardziej mylnego, bo jest taka zasada w KoW-ie, że jeśli rzucimy 13, to mamy jakiś taki krytyczny atak, było super szczęśliwie, że mimo wszystko oni się przestraszą, tylko nie uciekną z pola bitwy, nie jest to ten taki rout, natomiast osiągną tą pierwszą wartość, czyli wavering. Będą wystraszeni, nie będą chcieli walczyć, tak? I to wystarczą dwie szóstki, możemy nawet rzucić, może mi się uda rzucić dwie szóstki, no nie, jedynka i piątka. I to jest tyle. Natomiast druga sprawa jest taka, że możemy wyrzucić dwie jedynki, tak jak są dwie szóstki, to też dwie jedynki powinny coś robić. Natomiast dwie jedynki tutaj, taki Snake Eyes powoduje, że nieważne co było wbite, jaki status morali, oni po prostu zostają i nie mają żadnej z tych wymienionych wartości. Nawet gdyby tutaj było wbite tych ran 22, to teoretycznie wyrzucenie dwóch jedynek powinno spowodować, że oni są wavered, czyli boją się, tak? Ale w wypadku dwóch jedynek jest to hold your ground, no i chłopaki po prostu zostają. Okej, jest jeszcze jedna rzecz, czyli Fearless. Otóż niektóre oddziały nie mają tej pierwszej wartości i chyba musimy poszukać. Pamiętam, że czołg tak miał. Zaraz sobie czołg jeszcze dorzucimy do tej zgrai. Gdzieś to jest tutaj. Ok. Jak widać, czołg nie ma pierwszej wartości, czyli nie może być wavered, nie można go wystraszyć, jest fearless. I teraz tak, jeśli jest taka sytuacja, że tutaj tej pierwszej wartości nie ma, to niestety rzut dwóch szóstek nie spowoduje, że oni się wystraszą, bo oni się po prostu wystraszyć nie mogą.
Tutaj jest taka armia nieumarłych Empire of Dust i tam praktycznie wszyscy są nieustraszeni, tak? Czyli tutaj no, jeżeli wbijemy tylko jedną ranę i dwie szóstki nie spowodują, że będzie rout, tak? Czyli wtedy musiał mieć na roucie trzynastkę, no to nie ma co rzucać, bo to faktycznie jest bez sensu. To jest ta sama sytuacja, nie? Dopóki nie wbijemy przynajmniej czterech ran, to nie mamy po co rzucać, bo dopiero cztery rany plus dwie szósteczki dadzą nam szesnastkę. Piętnastka nie spowoduje niczego, on jest dalej steady. No dobra, to będzie tyle. Do usłyszenia przy kolejnej lekcji. Trzymajcie się, hej.